Moi drodzy, fanem Gwiezdnych Wojen jestem od wielu, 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 wielu lat. Od ponad 2 dekad. I zawsze będę się szczycił faktem, że mam VHS-y, na których jeszcze lektor nie mówi rycerze Jedi, tylko rycerze Jedi. I tak, skoro jesteśmy w temacie oryginalnej trylogii, musimy porozmawiać o Star Wars Outlaws, czyli nadchodzącej grze w uniwersum Gwiezdnych Wojen z otwartym światem, której akcja dzieje się między częścią Imperium kontratakuje, a powrotem Jedi.
Good boy.
My, moi drodzy, z kolei wcielimy się w Kay Vess,
I want that fighter stripped for parts by tomorrow.
All right, Nix. Let's go get paid.
która właśnie buduje swoją reputację i kiedy już wydobędzie się ze wszystkich długów, marzy o tym, żeby być wolną osobą.
That worked.
He's the boss because he knows how to handle the Empire.
We cannot trust those officers. They take our credits now, but what stops them from stabbing us in the back?
Naszym zadaniem z kolei jest walczyć, kraść i przechytrzać wszelkich wrogów, których przyjdzie nam napotkać w ogromnej galaktyce w towarzystwie naszego przyjaciela Nixa.
Nix. Hit that button.
Gra wygląda miodnie, moi drodzy, a za jej produkcją stoi ekipa Massive Entertainment.
Nice one. Hang on tight, little buddy.
Jest wiele gier, które absolutnie uwielbiam, jeżeli chodzi o kuźnię Ubisoftu. Far Cry, Ghost Recon, I Am Alive, Książę Persji, Rainbow Six, Assassin, czy, moi drodzy, cudowne, absolutnie przepiękne The Division, autorstwa właśnie Massive Entertainment,
Hey, I was just leaving. Okay, we'll figure this out.
które tym razem zapewni nam przygodową grę akcji, opartą stricte na fabule w otwartym świecie, co zapowiada się przepięknie.
Shield.
Naprawdę, jestem zachwycony, nie mogę się doczekać, bo wszystko, co zaprezentowali, wygląda naprawdę, naprawdę ciekawie i dopracowanie. I cieszy mnie to niebywale, dlatego że, no cóż, więcej gier w świecie Gwiezdnych Wojen to znaczy więcej ubawu dla fanów. A nie da się ukryć, że Star Wars Outlaws
Hey, Nick! Pet!
będą naprawdę, naprawdę grą, którą zagrywać się będę jak szalony.
This is getting bad.
System strzelania z The Division był dla mnie zawsze mega satysfakcjonujący i mega przemyślany, ale przede wszystkim intuicyjny i działał świetnie. Jeżeli strzeliłem w głowę, to była ta głowa. Jeżeli trafiłem wroga tam, gdzie chciałem trafić, tam trafiłem i w ogóle jakby i ten cały interfejs minimalistyczny, który nawet widzimy tutaj,
Dick Ferrick!
jest przemyślany, niewielki, czysty, przejrzysty. Ale co ciekawe, już wiem, że system walki będzie po prostu przepiękny. Nix będzie nam przynosił bronie, które zobaczymy nawet gdzieś daleko.
I think that went pretty well, right?
Poza naszym zasięgiem, przyniesie nam mocniejszy karabin, dzięki czemu będziemy mogli z niego korzystać, walcząc z wrogiem. Nie mogę się doczekać, naprawdę. To będzie system strzelowania i poruszania się, który będzie intuicyjny, prosty i przede wszystkim
Oh, these guys Don't quit!
Responsywny. Za to uwielbiałem The Division i jeżeli twórcy choć w minimalnym stopniu odzwierciedlą to, a już na gameplayu to widać wiele rzeczy, które mi przypominają The Division. To będzie mega, moi drodzy, to naprawdę będzie mega. Cieszę się jak dziecko, zwłaszcza że jest tutaj bardzo dużo schematów, które pokazują, że to będzie otwarty świat, który będzie przemyślany i naprawdę będzie zapewniał mnóstwo frajdy nieopisanej.
That was close. ND5, I got the package. Where are you?
Waiting for you at Jonta's Hope. Were you seen?
I said I got it. What else matters?
Should I assume we won't be working for the Pikes anytime soon?
Well, they'll probably forgive me.
Comforting.
Dzięki czemu będziemy rzeczywiście czuli się, jakbyśmy byli w filmie akcji rodem z Gwiezdnych Wojen.
There's Jonta's Hope. We made it, Nix.
Będziemy czuli się częścią uniwersum, które jest przemyślana i opracowana rzeczywiście z miłością do materiału źródłowego i to widać. To widać w faunie, florze, to widać w sekwencjach walki, w sekwencjach chociażby pościgów na skuterach wyścigowych. Te z kolei trochę wyglądają jak te modele 74Z, których używało Imperium. Ciekawe jest to, że Nadzieja Janty to jest jakby lokacja, której wcześniej w Gwiezdnych Wojnach nie kojarzyłem. Cieszy mnie więc to, że rzeczywiście zbudowali miejsca i planety. Lokacje, które będą rzeczywiście wiązały się z powiewem świeżości, dzięki któremu poczujemy, że zwiedzamy świat Gwiezdnych Wojen, jakiego wcześniej nie znaliśmy.
Hey, Andy.
You're late, Kay. Donka's waiting.
What, were you worried?
No.
Okay.
No Troy.
What?
Be careful. Donka's a broker, not a friend. She can't be trusted.
Who can out here? See you back at the ship.
Nawet nie wiecie, jak bardzo mnie cieszy, że licencja Gwiezdnych Wojen trafiła do Ubisoftu, bo robią naprawdę dobre gry w otwartym świecie i świadomość tego, że dostaniemy jedną taką w uniwersum Gwiezdnych Wojen, raduje jak cholera, zwłaszcza fana.
Round two, and I still like my odds. Kay Vess. Back already? I told you she's fresh, but she's good.
Who's this?
Just a friend. Join us.
Job was more complicated than you said, Dunka.
You lived. Hey, these aren't toys. They're investments.
Wait. We haven't met.
Don't really know many of you.
Stealing illegal contraband, running with syndicates. I could say you're a threat to the Empire. But I won't have to if you're smart.
Thanks, but I'm smart enough to get myself out of trouble.
You pay the tax just like everyone else.
Whoa, kid, let's just relax.
You won't make it off Toshara alive.
Maybe.
No i moi drodzy, mamy wybór. Mamy wybór dialogowy, który będzie sprowadzał nas do tego, czy wynikową naszego postępowania będzie ucieczka, czy może pójście na ugodę.
All troopers, we have reports of a fugitive in Jaunter's Hope. Move to apprehend.
That Imperial announcement wouldn't be about you, would it?
Could be.
I told you not to trust her.
Not the first time we've outrun the Empire.
Ogromny napis poszukiwany już wskazuje, że będzie całkiem wesoło. <laughs> Ewidentnie będziemy poszukiwani przez Imperium na tym księżycu. Teraz pytanie, czy wobec tego
We need to leave.
Yeah, no kidding.
nie będziemy mogli tutaj wykonywać dalej misji, czy może będziemy musieli załatwić wszystkich możliwych imperialnych, czy może pozbyć się kogoś, żeby uniknąć tego statusu? Nie mam pojęcia, jedno jest pewne. Możemy po prostu wiać i udać się w przestworza. I takim też wyborem kieruje się Kay. Moi drodzy, mam nadzieję, że jesteście gotowi na jedną z najbardziej szokujących rzeczy, które definitywnie zachwyciły fanów Gwiezdnych Wojen, czyli ten segment, gdy wylatujemy ku otwartej orbicie Toshara.
Are we good?
Nothing on the sensors, yet.
Anybody on the sensors now?
TIE fighters on us.
Got one.
I feel inclined to remind you that we should shake the Empire, quickly.
Thanks, I'm working on it.
Niesamowicie mnie cieszy, że poza walką i sterowaniem samą Kay będziemy sterować również myśliwcem, który jest ciekawym doświadczeniem. To będzie coś na pewno, co będzie frajdę sprawiać ogromną graczom, zwłaszcza że wydaje mi się, że będziemy mieli sposobność ku temu, żeby go ulepszać albo zmieniać jego uzbrojenie i tak dalej. Minimalistyczny interfejs pokazuje, że może będziemy mogli mieć wpływ na to,
ND, get us out of here.
Spooling hyperdrive.
jak nasz myśliwiec będzie sprawował się w walce czy w samej eksploracji tego pięknego świata.
Let's jump.
Jednak co jest fajne, to to, że po skoku nadświetlną trafiamy na zupełnie inną orbitę.
<sighs> We made it.
A jedno z zadań, które udało się ukończyć, jest oznaczone jako ukończone w piękny sposób logiem Gwiezdnych Wojen, coś cudownego. No moi drodzy, to będzie wyjątkowa przeprawa. To będzie świat Gwiezdnych Wojen, jaki ukochaliśmy i będziemy go eksplorować na wolną rękę.
Hey, got your new toy.
So, where do we go next?
Anywhere we want.
I oto zaczyna się zupełnie nowa przygoda w świecie Gwiezdnych Wojen, na którą mam nadzieję czekacie i przeżyjecie ją wspólnie ze mną na kanale, bo będziemy ją nagrywać i na pewno zrobimy konkurs, jak to robimy w przypadku dużych premier, na jej kopię do zdobycia. Moi mili, Gwiezdne Wojny pełną gębą, musimy sobie wiele gier przypomnieć, nim Outlaws wyjdzie i na pewno zrobimy sobie Gwiezdne Wojenne longplaye, żeby wczuć się w ten wyjątkowy klimat i kilka klasyków i staroci przejdziemy, by potem zobaczyć, jak ogromnym krokiem naprzód jest nowa generacja i współczesne tytuły, zwłaszcza od tak zdolnego studia jak Massive Entertainment pod flagą Ubisoftu. Nie mogę się tejże gry doczekać, a zagramy w nią już w przyszłym roku, moi drodzy. Mam nadzieję, że odcinek się wam spodobał. Jeżeli tak, proszę pamiętajcie o kciuku w górę, nie zapomnijcie o subskrypcji i dzwoneczku, żeby żaden film was nie ominął ode mnie. W tym odcinku to tyle.